Łukasz w tym sezonie czwarty, czwarty i...
Czwarty, czwarty i czwarty. No chcieliśmy mieć to trzecie miejsce, no nie będę tego ukrywał i bo jesteśmy też sportowcami, tutaj przyjeżdżamy dobrze się bawić, ale no walczyć o najwyższe miejsca i przed rajdem to trzecie miejsce było takie no dosyć nawet pewne, ale zabrakło jednego punktu, żeby utrzymać na tym trzecim miejscu. No jest to efekt wczorajszej awarii dyferencjału, minuta straty, dzisiaj odrabialiśmy, działy się różne rzeczy na drodze. <laughs> Bezbłędnie pojechaliśmy, nie, na, nie narozrabialiśmy, ale no mówię, zabrakło tego jednego punktu, bo no duża strata wczoraj. No szkoda, szkoda, to czwarte <laughs> miejsce, zawsze czwarte. No ale tak jak mówię, no jeździmy bezbłędnie i no, szykujemy się do kolejnego sezonu. Może w następnym. Jak teraz nie wyszło, to za rok. Nie za rok, za pół roku.
Czyli co jednak, e, a te warunki e, w tym e, dzisiaj, ten deszcz namieszał ci mocno?
Nie no, piekielne wszystkim namieszał, ale no wyjechaliśmy mądrze. Nawet dobrze, w tym, w tym deszczu nawet nam się spoko jechało. Dobrze dobraliśmy opony. E, Trening niesamowity, no bo przez cały, przez cały sezon, no przez dwa poprzednie rajdy, no to lampa czyściutko, suchutko, a tu nagle no, mamy taką niespodziankę, że naprawdę działo się. To nawet tu najwięksi wyjadacze, Jari Huttunen też miał problemy, działo się na drodze, a my ustrzegliśmy się błędów, ale zabrakło, no dosłownie zabrakło, no tam półtorej sekundy <laughs> w tym sezonie.
A jakie oponki były dzisiaj?
Myślę. <laughs>
Sliki, deszcze, intermediat.
No rano wyjechaliśmy, miałem w bagażniku deszcze, więc e, jak zaczęło padać, to założyłem z przodu deszcza, z tyłu miękkiego slika, a później kolejna pętla już na deszczach, więc okej.
Gratuluję ci tego no, czwartego miejsca niestety, znowu czwarte. E, powiedz, e, widzimy się jeszcze na jakimś rajdzie? Może jakiś e, okręgówka?
No mieliśmy jeszcze zaplanowane właśnie Koszyce i Barbórkę mamy zaplanowaną. E, zobaczymy, czy partnerzy będą pragnęli, żebyśmy się jeszcze gdzieś pojawili. Na pewno na Barbórce, to tak, jeżeli będzie rozegrana, ale może jeszcze byśmy gdzieś pojechali sobie, no to zobaczymy. <laughs>
A zdradzisz, e, co ten plaster oznacza na czole?
Ten plaster oznacza na czole, że najbezpieczniej jest w samochodzie rajdowym, a nie poza nim. Tak, sobie zrobiłem kuku na rowerze i, i tak to jest, no.